Proszę teraz o zabranie głosu pana posła <clears throat> Michała Urbaniaka, koło Konfederacja.
Szanowny Marszałku, Wysoka Izbo. Generalnie A S F obecny w Polsce od dwa tysiące czternastego roku, w ostatnim czasie pojawiło się coraz więcej ognisk, tak? Musimy zwrócić też uwagę choćby na przykład województwa wielkopolskiego, gdzie trzydzieści pięć procent trzody chlewnej jest hodowana. Więc to jest faktycznie duży problem. To jest problem, z którym trzeba się zmierzyć. I Wysoka Izbo, no, przez pięć lat nie powołano w zasadzie żadnego centralnego pełnomocnika do spraw zwalczania A S F. Nie powołano żadnej też ponadresortowej współpracy. Nie było tutaj skutecznej depopulacji dzików. Nie było skutecznej depopulacji dzików, które są właśnie głównym wektorem przenoszenia tej choroby. Część myśliwych też, co należy zwrócić na to uwagę, była stygmatyzowana przez środowiska mieniące się proekologicznymi i niekoniecznie chciała współpracować. Możemy też spojrzeć na przykład Czech, gdzie do zwalczania A S F wykorzystuje się też snajperów. Tego dzisiaj nie mamy, tak? A może warto jeszcze o tym pomyśleć. Tutaj A S F generalnie może doprowadzić do głębokiego kryzysu i mam wrażenie, że wszyscy na sali jesteśmy tego świadomi. Tutaj nowelizacja, to w zasadzie specustawa, ma na celu zwalczanie wirusa i bardzo dobrze. Przede wszystkim projekt koncentruje się na, na tym, co jest przyczyną rozprzestrzeniania się A S F-u, czyli na problemie dzików, na problemie depopulacji i na zwiększeniu też tego odstrzału, na możliwości zwiększeniu odstrzału. Tutaj w tym aspekcie też mogą zwiększyć się uprawnienia policji, straży, wojska, tak? To istotnie też, co istotne też należy zwrócić uwagę na to, że zakazuje się celowego uniemożliwiania przez osoby postronne przeszkadzania w samych polowaniach, przez te na przykład organizacje ekologiczne czy pseudoekologiczne, jak to w zasadzie bardziej poprawnie można określić. I tu dobrym przykładem, który już został dzisiaj powiedziany, byli Niemcy, tak? Jako kraj, w którym faktycznie osiemset tysięcy dzików zostało odstrzelonych i problem jest mimo wszystko mniejszy. My też mamy obowiązek, aby w pierwszej kolejności pamiętać o tym, gdzie jest dobro, o które powinniśmy dbać, czyli o dobro rolnika, o dobro konsumenta, o polską przyrodę i środowisko, ponieważ ekologia to nie jest tylko pilnowanie jakiejś konkretnej, jakiegoś konkretnego gatunku, ale utrzymanie równowagi, równowagi w środowisku i to jest bardzo istotne. Więc tutaj rozszerzenie tych zasad bioasekuracji nie tylko właśnie dla rolników, ale też na myśliwych, służby zabezpieczające, czy właśnie te polowania sanitarne, to jest dobry krok.
Nieprecyzyjna natomiast jest tutaj próba wprowadzenia też ustawą zmian do prawa łowieckiego, do, które mają w zasadzie być traktowane przez myśliwych jako utrudnianie polowania. To jest dość niejasne. Tutaj punkt, artykuł czterdziesty drugi A A, punkt szesnasty. Przepis jest dość ogólnikowy, nie wyjaśnia do końca, na czym miałoby polegać to celowe utrudnianie czy uniemożliwianie i to warto byłoby dopracować w, już w ostatecznym, ostatecznym brzmieniu ustawy. Niemniej cały projekt uważamy za potrzebny jako Konfederacja. Zwracamy uwagę też na to, że jest uchwalany w sposób zbyt szybki, niekoniecznie musi być w takim razie też przemyślany, jest w pośpiechu robiony i, co jest też istotne, za późno o jedną kadencję. To powinno być robione już kilka lat temu, natomiast dalej jest to krok w dobrym kierunku, więc my będziemy przy tym pomagać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Informuję, że